Znowu przylagowało. Okej, kolejne będzie starcie z wilczkami. Znaczy chyba już jeden został. O ile się nie mylę. Ale nawet jeden potrafi zabić. Okej, zbieraj rosę poranną. Się sprzeda się. No. Zapisz. I tak. Okej. Wilczki pozabijane, więc taka droga mniej więcej obczyszczona. Wiedziałem. Teraz tylko czekać, aż samo przejdzie. O ile w ogóle samo przejdzie. Okej. A, przeszło. Wiem, że przejdzie. Okej, dochodzimy do tyłu. Y, Gödel. Drugi raz. Niestety. Ale okej. Teraz tylko ściągnąć Inoga. Gdzieś tu był handlarz.
Myślę. Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Mieszczanin. Górnik. Nie.
To dla mnie za ciężkie.
Ale wiem, że gdzieś był tu taki... No właśnie, to nie pozwala tam. Tarcza czaszki, a siła za duża. Dobra, to na razie tarczę, skórzaną tarczę. dwadzieścia tysięcy. Gdzie to mógłbym mu posprzedawać? No cóż, idziemy teraz do Inoga. Jo.
To ty! Myśleliśmy, że nie żyjesz. Gdzie jest Xardas?
Później odpowiem na twe pytania. Mamy większe zmartwienia.
O co chodzi?
Inog i ja potrzebujemy cię w Silden.
Czy z moim bratem wszystko w porządku? Nasiliły się ataki orków?
Wszystko w porządku, przynajmniej na razie. Jestem tu, aby przywrócić porządek w tej krainie. Twój brat do mnie dołączy pod warunkiem, że także to zrobisz.
Byłoby dla mnie zaszczytem wsparcie mego brata i ciebie w tej szlachetnej misji, lecz w tej chwili nie mogę z tobą pójść.
Dlaczego nie?
Mój brat powierzył mi ważne obowiązki. Zanim ich nie dopełnię, nie mogę się stąd ruszyć.
Jak w Myrtanie może panować pokój, kiedy rządzą nią tak ograniczone umysły? Pozwól, że pomogę ci w obowiązkach. Nie mamy czasu do stracenia.
Mój szpieg musi wrócić cały i zdrowy. Trzeba zebrać podatki od moich obywateli. Trzeba też odeskortować ważną karawanę opuszczającą Geldern i natychmiast zniszczyć obóz orków.
Dlaczego ta karawana jest taka ważna?
Ma zapasy, które musimy wysłać do Silden, nim sami tam wyruszymy.
Jakie zapasy?
Naszą najlepszą rudę i broń.
Jak wyślecie te zapasy? Kto poprowadzi karawanę?
Kupiec zwany Hamlar. Karawana kupiecka jest gotowa do wyruszenia do Geldern. Trzeba ją eskortować do pewnego miejsca, ale bądź ostrożny. Po drodze możecie mieć kłopoty.
Zakładam, że masz tak małe siły, że nie możesz przydzielić nikogo do tego zadania i chcesz, żebym ja się tym zajął.
To dla dobra Myrtany.
Tylko ja wiem, co jest dobre dla Myrtany. Nie próbuj... Ach, pójdę już. Co się stało z twoim szpiegiem?
Poinformowano mnie, że ten szpieg, mój najlepszy, może być w tarapatach.
Jak on się nazywa?
Clovis od dawna nam służy.
Gdzie go wysłaliście?
Do Trelis. Anog wysłał go tam, żeby obserwował orków.
Masz więcej informacji na temat miejsca pobytu Clovisa?
Cóż, Thorus trzyma więźniów w miejscu znajdującym się w pobliżu zamku i areny. Tam może być Clovis.
Czy Clovis przesłał jakąś informację, zanim zniknął?
W ostatniej wiadomości informował, że w Trelis spodziewana jest wizyta kogoś ważnego. Może jakiegoś herszta. Od tego czasu Clovis się nie odezwał.
Kiedy to było?
Dawno temu. I ani słowa. Obawiam się najgorszego. Mój brat zawsze mawia, cisza zadaje większy ból niż klinga orków.
Rozumiem. Clovis może być przydatny w mojej misji. Ruszam po niego.
Niech Inos będzie z tobą.
Dlaczego przejmujesz się podatkami, kiedy dookoła trwa wojna?
Nasze kufry pustoszeją, a od sześciu miesięcy nie zebraliśmy podatków. Nie możemy ruszyć bez tego złota. Jest nam potrzebne na zakup zapasów. Żywność, mikstury leczące, zbroje i...
Co?
i broń. Idź do wsi, zbierz podatki i daj je Anogowi.
Dlaczego nie wyślesz swoich ludzi albo sług?
Ich także wysłałem na służbę u Anoga.
Czy wiesz, że wielką część mego życia spędziłem walcząc za Myrtanę? A teraz robisz sobie ze mnie chłopca na posyłki?
Proszę, to będzie ostatnie zadanie. Obiecuję.
Kto jest ci winien podatki?
Cornelius, Dylan, Anton, Barnabas, Borys i Meryl. Znasz ich?
Spotkaliśmy się. Pójdę już. Gdzie jest ten obóz?
Przed Monterą.
Rozpoczęli już jakąś ofensywę?
Nie, ale niemądrze byłoby pozwolić im znaleźć się tak blisko. Są znani ze stwarzania problemów.
Trzeba zniszczyć ten obóz.
Nie, to byłby wielki błąd.
Jak to? Nie rozumiem.
Nie możemy mieć martwych orków na naszej ziemi. To mogłoby rozwścieczyć Thorusa, a wtedy przypuściłby na nas zmasowany atak. Nigdy nie obronilibyśmy się przed atakiem Thorusa.
Wątpię, czy bylibyście w stanie obronić się przed spadającym liściem. Wasze kopalnie wciąż działają?
Tak, potrzebna nam ruda do produkcji broni.
Więc dobrze. Musimy zadbać o bezpieczeństwo kopalń. Trzeba zniszczyć ten obóz. Uda mi się wszystko naprawić, zanim Thorus się dowie. Ruszam.
Niech Inos da trochę rozumu temu szalonemu wojownikowi.
Inos cię nie słyszy. Za to ja tak.
Mhm.
Więc licz się ze słowami.
Okej, więc dobra, zbierzemy sobie podatki. Ogólnie to trochę porobimy, to poszukamy sobie.
Przyszedłem po podatki dla Anoga.
Mhm.
O. To nie będzie. Tu nie będzie.
Co jest?
Chwila, bo tam jest droga do Silden. Tam jest droga do... Gdzie? Przed Monterą to gdzieś jakoś... Hmm, dobra, idziemy. Dawny buntownik.
Co? Kim jesteś?
Jednym z mieszkańców Myrtany. Niektórzy uważają mnie za wojownika.
Wspaniale! Potrzebujemy wojowników. Ja jestem wojownikiem. Był nim też mój ojciec i moja matka. Była jedyną wojowniczką w Myrtanie. Była też świetną kucharką i...
Dziękuję, muszę już iść. Przyszedłem po podatki dla Anoga.
O, przypomniało mi się, że mój ojciec kiedyś zbierał podatki. Zbierał je od...
Po prostu daj mi złoto.
Dobrze, dobrze, masz.
Mm, ochroniarz Borisa. Tak byś nie że wytrzymać gadanie.
Zostaw mnie w spokoju.
Mm, o, ale lagi. Jest. Ja pieprzę.
Odłóż broń! Możesz przestać!
O.
Dobra, ja tu rozdaję.
Dobra. Nie damy sobie tak rady. Może jak trochę poćwiczymy. Ale to kiedy indziej. Więc na razie ja się z wami żegnam. Mm, niech się załaduje. Się załaduje. Dobra, to ja się z wami żegnam. Cześć, sayonara, heja, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z serii Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów, a także innych. Na razie.